Właśnie wymyśliłam, na moje trzydzieste urodziny polecimy do Toskanii we Włoszech. Marzą mi się Włochy.
To już przestań nogi golić, ty zacznij zapuszczać już powoli.
Ale nie takie!
Siema, siema, to Bogaci Menele. Na Emilki urodziny planujemy polecieć do Toskanii, ale to dopiero będzie w maju. Ale teraz jest jeszcze mroźny marzec, a my śmigamy na cztery dni do Lombardii, do maleńkiego Sulzano nad jeziorem Iseo w północnych Włoszech.
We Włoszech się nie jedzie prosto, tylko się jedzie prościutko.
A my właśnie wylądowaliśmy w Bergamo i wzięliśmy taki samochód.
Fiata Panda.
Fiat, Fiat Panda, hybryda. I teraz spadamy do Lidla na szybkie zakupy. W takich okolicznościach. Tu już wszędzie góry się zaczynają.
Beer and food.
O, Pitoto, Beer and Food. Ale my zjemy coś w Sulzano, zjemy coś dopiero.
Ale ciepło jest, nie? Jest bardzo ciepło. Nie wieje w ogóle.
No, ciepło jest.
Ci ho pensato. Lidl, anch'io.
Coca-Cola Zero, ale tutaj patrzcie, jakie ceny są. Niecałe dwa euro. Ale sądząc po tym kurzu na butelkach, to jakaś berbelucha musi być, nikt nie kupuje. Emilka się cieszyła, że
Śnieg na górach, ale Maciek mnie zniszczył, powiedział, że to nie są, że to nie śnieg, tylko że to są skały.
skały, no to takie wapienne skały.
Ale pięknie tu jest.
O, już dojechaliśmy nad jezioro.
Cieplutko.
Właśnie dlatego tę trasę w, wybrałem, a nie tą główną, żeby nad jeziorem jechać. A i tym razem wzięliśmy nasz ten, nasz uchwyt na telefon, żebym nie musiał w pazurze trzymać, jak ostatnio na Malcie. Ja robię za uchwyt. Jak to się po włosku mówi, elegancio. Byliśmy w Lidlu na zakupach, teraz wpadliśmy do Italmarket, tak sobie porównać ceny. I wygląda to zupełnie inaczej. Raz, że mniej ludzi, trochę inne ceny, ale też nie jest jakoś drogo. Ale pięknie poukładane te owoce i warzywa. Oczywiście wszędzie wino do serów, do makaronów. Alejka dobrobytu. <laughs> Ale my tylko to bierzemy. Zamiast jakichś chipsów na wieczór to konkreciatello jakieś coś trzeba zjeść. Nie wygląda to zachęcająco. Jak sułtan. Góry to miało dzisiaj padać, a tutaj normalnie słońce wychodzi. Miało dzisiaj i jutro padać, ale tak jakoś się wszystko zmienia. Może nie będzie tak źle. Cokolwiek by to miało znaczyć, ale tu chyba pi, pi, pizzę dają.
Can't swim, I'm losing my grip. Oh, baby, I need a miracle. Mm. Don't wanna be here all over again. Been here a million times before. Yeah, yeah. And in a world so cruel, all I need is you to come and take my pain away.
Zapędzamy się w, w coraz to ciemniejsze zaułki. Przepiękna mieścina. Ale my jedziemy trochę dalej, tylko jeszcze mam czas, żeby pozwiedzać, bo dopiero od piętnastej, a jest około dwunastej teraz. Od piętnastej mamy nocleg. Co by się przydało?
Futro z misia.
<laughs> Masz takie. Futro z palmy możemy sobie zrobić. Chcesz futro z palmy?
No dało.
Mhm. Konkretne.
Away. Fill me with you right now. I think I'm losing my mind. Don't let me down, don't let me down.
Gianni Venturi, Milano, tysiąc osiemset osiemdziesiąty czwarty. Właśnie dostaliśmy zwiepkę, że tam przechodziliśmy na drugą stronę, tam nie wolno. Zdjęcia lokomotywy robiłem.
Head up, feet on the
O, jest nasza wyspa i nasza wiocha. My sobie idziemy w górę tej rzeczki. Tutaj budowa nowego hotelu, a materiały budowlane wiecie skąd mają? A stąd, betoni. Nie no, ja, ja se robię, to jakieś apartamenty albo coś. Tutaj w ogóle mają tę pry-, prywatną fosę i mostki. O, takie widoki. Jutro będziemy tam na wyspie. Jeszcze nie dojechaliśmy do naszego noclegu, bo dopiero za jakieś dwie godziny mamy się tam zameldować. Ale teraz idziemy obadać wodospad. Myślałem, że tam ktoś siedzi na kamieniu.
Nie do filmu. Tak.
Nie do filmu. Dobra, to wyłączam kamerę. O, jest ten wodospad, widać tam. Emilka się zmądrzyła i wzięła buty trekkingowe, a ja idziemy taką ścieżką. To wygląda jak taka podrzędna sralnia na uboczu. A tu takie kwiatki piękne rosną. To może właśnie dlatego takie piękne, bo tu sralnia jest. Idę dalej za Emilką. Jakieś liany. Chyba Emilka nie, nie zaczęła morsować beze mnie. A tam już <laughs> obczaja tam w tych krzunach. Dobra, kurde, muszę jakoś tu zejść. Dobra, wyłączę się, włączę się zaraz tam.
Jest mamy taki. To się trzeba wdrapnąć. A mi już obczaja, jak tam wleść. Bo tam główny wodospad to tam jest.
To idę.
Idź, idź obadaj tam ścieżkę. Ops. Nie czuję się zapewne w tych butach, bo się ślizgają. O, Emi coś tam odkryła. Idę do niej, zaraz się włączę.
I za górę.
O, i tutaj wrócimy. W celach kąpielowych. Kurde. Nieźle. To trochę trzeba się skrabać. Ale warto. Znowu się podrapałem o te rżnące prącia. To znaczy te e, żrące pnącza. O tak. Dobra, wodospady obczajone. Emilka już gotowa. Prawie że już tam się rozgrzewa do moczenia. Nie, to na później jest plan. Chcieliśmy najpierw tylko obczaić. A teraz idziemy się zameldować do domku
I zjeść coś.
i zjeść coś dobrego. Tam na wprost to jest ten nasz domek. Tam będziemy mieszkać. Tam mamy apartament. Na razie tam na parkingu samochód stoi. Tu jest rzeczka. My sobie tak na razie czekamy jeszcze, aż przyjadą Państwo. Daliśmy im znać, że za pół godziny będziemy i czekamy sobie. O, i taki widok będzie na wyspę. No a tu jest ten nasz fiacik, nasza pandzia. Właśnie sobie trochę chillujemy.
Relaks. Italiańskie.
Hip-hop, I P A.
Pozdro dla Mariusza.
Ale I P A jako ten, Italian Pale Ale. Dla Mariusza pozdrowienia. Tutaj mamy sobie jakiś właśnie taki tarasik do wychillowania. I pokoik. Przepięknie jest. Nie mamy dużych wymagań, ale to naprawdę pani ze smakiem wszystko urządziła. I widok na jezioro, góry i wyspę. Tam naprzeciwko ta góra duża to jest wyspa właśnie, na którą będziemy płynąć. I mają mnóstwo psiaków, cztery fajne psiaki. No idziemy trochę na miasto coś zjeść. Pani nas tutaj ładnie ugościła. Przemiła, przemiła pani z bardzo dobrym gustem. Możemy polecić ten nocleg, później podamy namiary. No idziemy dokazywać na miasto. A nie chciałaś tego z palmy, futerka?
Nie jest tak zimno, ale futerko stylowe to dodaję tutaj.
Plus dziesięć do lansu na torach.
Ej, ale jak słońce zachodzi, robi się chłodno, naprawdę tak. Jak świeci słońce, to jest gorąco, a potem nagle się robi chłodno.
Tak, tak, no jak nie ma. Ja mi się zastanawiała, ciekawe czy działa ten zegar słoneczny. W pociemku działa. Ole.
Przepięknie. Włochy to mój ulubiony kraj teraz.
Tak. Czy pan też tak myśli? Oczywiście, że tak.
Ważniejszy punkt wycieczki naszej to idziemy się przywitać z morzem. Znaczy w tym wypadku z jeziorem.
No jest jezioro, ale na pół etatu może robić jako morze. To nie jest sezon na morze, bo to jest marzec dopiero. I północne Włochy jeszcze trochę tutaj piździawą wieją.
Do Włoch się na narty teraz lata w sumie.
Mieliśmy mówić do Italii.
Do Italii.
Tak, jeszcze na narty latają.
Skąd się w ogóle nazwa Włochy wzięła tak naprawdę? Czemu wszędzie jest Italii i takie różne odmiany, a w Polsce są Włochy?
A mówiłaś o tym? Dlaczego?
A, pamiętam, jest taka historia.
Że żarcie sobie.
Kiedyś jeden Polak pojechał właśnie do Italii i chciał posiłek taki mięsny, jakiś zamówił taki wielki kawał habaniny i podali mu spaghetti.
Habaninę.
I on tak popatrzył, mówi, co to za Włochy jakieś? I wrócił do Polski i stąd się Włochy wzięły.
<laughs> Właśnie tak. A my doszliśmy nad jeziorko. A jutro na tę wyspę tym promem właśnie będziemy płynąć. I tam na górę wleziemy.
A jeszcze na tej wyspie ta knajpa, co pani nam polecała, to te ryby łowią z tego jeziora.
Tak, tak, mówiła, no właśnie.
Baby, I need a miracle. Yeah, it's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. Yeah, come on.
Helikoptery po włosku, helikopter.
Can't kill this feeling I have. I got nowhere else to go.
Dziś tutaj mają takeawaya jakieś tam coś w ostateczności. Właśnie wylądowaliśmy w takim przefajnym barze rowerowym, z tradycjami rowerowymi. Obok mają sklep z takim widokiem na naszą wyspę.
Nie mówią po angielsku za dużo, ale nie mają problemu z
O, nie mówią po angielsku, ale da, ale da radę się dogadać bez problemu. Także zamówiliśmy sobie żarełko, na pewno będzie przepyszne, bardzo mili ludzie. Właśnie pojedliśmy w takim przefantastycznym miejscu. Oj, tak sobie z takim widokiem jeszcze piweczko pijemy po, po posiłku. Będzie niedługo zachód słońca, pewnie ładny. Mamy kanona ze sobą. Po dobrym żarciu i piwku trzeba było skorzystać z toalety. Siemanko, tu bogaci Menele. Nie witaliśmy się jeszcze oficjalnie. Ale rozwalił nas system tutaj w toalecie. Kran. I wody się odkręca, właściwie nie odkręca, tylko nadeptuje. I tak właśnie przepiękny zachód słońca wygląda, włoski.
I petunie w porcie. I reszta widoku.
For you to track me down. Where did you go? Where did you go? Ooh, can't kill this feeling I have. I got nowhere else to go. Oh yeah, waiting for you to track me down. Where did you go? Where did you go? Oh, wow. Where did you go, baby? Uh.
A tu kumkwaty rosną. W Grecji były czy Mal- na Malcie?
Maltańskie.
Maltańskie.
Maltańskie kumkwasy.
Kumkwat. Co za nazwa. Pan tutto skręco. No po włosku, że tutaj pan skręcił właśnie.
Uczymy się włoskiego chyba.
Prosciutto jedziato. Uczymy się włoskiego, kurczę. Nawet nie jest taki trudny.
Dodać ciut to na końcówkę.
Tak. <laughs> I tyle. Dobra, idziemy teraz tam do naszego domku, bo już się chłodno robi, jak słońce zaszło. Jeszcze sobie tam coś zjemy z tych wynalazków, co kupiliśmy. O i teraz, i teraz powinni nam szlaban zamknąć jeszcze.
Staliśmy tu już wcześniej samochodem.
Ale teraz na piechotę to piździ. No mówię, że zimno jest, jak słyszałaś.
O, teraz
O, teraz pociąg będzie. Tak sobie mieszkamy tutaj. Mówiłem ci, że wietnamski kapelusz tutaj jest. Taki ten z Wietnamu przywieziemy, bo w tym roku lecimy we wrześniu. Yy.
muszę przymierzyć. Na moją wielką głowę jak znalazł.
<laughs> Przynajmniej ci ta peruła nie, nie zmoknie. Ale ten zachód słońca tam jest jeszcze. I tu właśnie sobie jeszcze kolację przy świecach jemy. Antipasto i cebularz.
Antipasto z pyszną bułeczką, winko, truskawki.
I cebularz.
Tu rybka jakaś jest w tym, jak twoja rybka, miś.
Mhm. Mm. O, ja sama. Jakaś czerstwa, bo nie chce się, nie chce się podzielić. A jak twoja?
A moja super, fajnie się dzieli na kawałeczki. Mięciutka.
Kurde, moja jakaś taka żelasta jest. A bo, bo to kalafior, kurwa jest. Jest normalnie kalafior. Jeszcze surowy.
Ale dobre.
Mm.
Dobra, tu sobie przy świecach jeszcze spożywamy winko włoskie. Tutaj są w ogóle świetne dwa takie jakby obrazy, takie szkice. Zdjęcie plus szkic. W dwa tysiące piętnastym roku był projekt, że takie z materiału, który tutaj jest i tam, zostały takie mosty wybudowane na wyspę i na tę mniejszą.
I można było na koniach przejechać przez... Ja żartuję.
A tam zaraz żartujesz. <laughs> Jeszcze jedna rzecz. Uczcie się języków. Dlaczego? Dlatego, że la colazione è servita dalle, nie wiem jak się po włosku pomiędzy ósmą a dziewiątą czyta la colazione. No i byście se poszli wieczorem na kolację o ósmej, a la colazione to jest breakfast. I pani mówiła, że od ósmej rano do dziewiątej trzydzieści serwuje. I mamy dać znać, o której chcemy zjeść. Śniadanie, la colazione, to nie kolacja. Jeszcze jedna sprawa. In camera è vietato fumare grazie. Grazie to dziękuję. O, czyli nie można kamerować tutaj, tak? No właśnie, gówno. Kamerować można. Ale palenia nie ma w pokoju. <laughs> Dziękuję. No i taki jak ten, jak Polak tłumaczy sobie włoski, bo wydają się te słowa takie znajome, no to tak wychodzi potem. O, właśnie szlabany się zamknęły. Zamknęły się szlabany i zaraz będzie pociąg jechał. I będziemy się czuć jak w domu. Jeszcze jakby lisy, sowy i koty zaczęły tu się drzeć. Coś nas tu kantują z tymi pociągami.
Tyle samo staliśmy też w samochodzie. No.
A no faktycznie.
Do Otwocka osobowy.
Wraz z osobowym do Otwocka odjeżdżamy i my. Ale ty zostań z nami, wrzuć suba i lajka, bo jutro płyniemy na wyspę. Cześć!
Satisfying you while I keep bleeding.
Najwyżej pod muzykę to będzie to spuszczanie wody w kiblu w tle.